Dzień dobry. Dzisiaj będzie o tym, że łopata bije berło, tak jak nożyce biją papier. O tym, że warto pamiętać i mieć w głowie tę łacińską sentencję respice post te, hominem te esse, memento mori. Marduk wypuścił piętnastego pełniaka. Marduk, który od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, dobrze mówię, od dziewięćdziesiątego roku nawet, aktywny wydawniczy od dziewięćdziesiątego pierwszego jest na scenie, w zasadzie od tego, z tego oryginalnego składu został już tylko Morgan Håkansson, ale zespół nie traci formy, a wręcz bym powiedział, że ją zyskuje, ale do tego zaraz dojdę. No więc piętnasty pełniak, Memento Mori, Century Media, wyczekiwany, było kilka singli, różnie przyjętych, ja przyjąłem je dobrze, aczkolwiek w ogóle zacznę może od tego, że moja historia z Mardukiem jest dosyć skomplikowana. Na początku wręcz odrzuciłem ich zaloty. Kojarzę doskonale premierę Those of the Unlight na kasecie z Morbid Noise, ale wtedy wychodziło tyle wspaniałych rzeczy, że ten materiał w ogóle jakoś mnie nie strzelił, nie trafił do mnie, odłożyłem na bok. Potem oczywiście sprawdzałem kolejne rzeczy Marduk, Opus Nocturne, Panzer Division i tak dalej, ale to też nigdy jakoś wtedy, nie wiem, może to nie był ten czas. W każdym razie ja nigdy się nie uważałem za szalikowca Marduk. Do tej pory się nie uważam za szalikowca Marduk, ale przyszedł taki moment gdzieś w mojej muzycznej drodze, że wróciłem do tego Marduka. A zaczęło się to od epki Ion Dawn, ponieważ ja jestem nieuleczalnym miłośnikiem historii. No i ta okładka z Panterą, zestaw utworów, no zaintrygowało mnie to bardzo. Posłuchałem, wgniotło mnie w fotel. No i zacząłem wracać do kolejnych albumów. Potem coś jakoś zbiegło z tym, że była premiera Victorii, która mi się naprawdę bardzo podoba i ją lubię, czyli przedostatniego albumu Marduka, od którego minęło już ładnych parę lat. No i też ta Wiktoria to był taki kolejny jakby kop do tego, żeby ruszyć znowu w podróż z Mardukiem, poznać dobrze jego dyskografię i są teraz albumy, które, znaczy do tej pory są takie, które gdzieś tam po prostu Szanuję sobie i tyle, ale nie, nie, nie słucham ich, a są takie, do których regularnie lubię wrócić i cieszy mnie to. I powiem szczerze, że nawet wolę ten nowszy okres w twórczości Marduka. Legiona y, zawsze lubiłem, ale głównie tutaj za Oftalamię. Natomiast y, jakoś z Mortusem bardziej mi to wszystko siedzi. No i tenże Mortus właśnie jest bardzo ważny w przypadku Memento Mori. Gdyż, y, jak sobie zobaczyć można we wkładce, to on w zasadzie skomponował całą tą płytę, napisał teksty, napisał muzykę. Nie wszystko jest jego, ale można powiedzieć, że pięć szóstych tak. Czyli widzicie, bierzecie sobie wokalistę, oczywiście wiemy, że to jest multiinstrumentalista, no ale mm, bierzecie sobie wokalistę i był to świetny transfer, nie tylko wokalnie, bo się okazało, że facet potrafi też zrobić świetną płytę Marduka. Oczywiście wszyscy wiedzieli, że on potrafi pisać dobrą muzykę, bo robił ją dla Funeral Mist. I to też jest kolejna sprawa, no niektórzy mówią, że no tak, no brzmi to wszystko jak Funeral Mist i tak dalej, i tak dalej. Według mnie nie do końca, nawet jeśli są takie fragmenty, to nie widzę w tym jakiegoś wielkiego problemu, bo Funeral Mist jest ok, no może poza tym ostatnim albumem, on mi akurat nie siadł. Ale to, co było wcześniej, a te odniesienia, jak tak sobie czytam, no to są z reguły do tych wcześniejszych dzieł e, Funeral Mist, no to em, jest, to są bardzo dobre albumy, więc według mnie to żadna ujma na honorze, że nawet niektóre rzeczy możemy gdzieś tam odnosić do Funeral Mist, bo według mnie i tak nadal to jest Marduk. Tutaj ten sznyt mardukowy jest, ten taki charakterystyczny smak i to też da się gdzieś tam odczuć w budowie kompozycji, w riffach, w budowie riffów, w budowie melodii, w zastosowaniu tej melodii w muzyce. Także ja tutaj problemu nie mam, rozgraniczam bez problemu Funeral Mist od Marduka i bardzo się cieszę, że Mortus tą całą płytę zrobił, bo no, ona jest po prostu wspaniała. Krótko mówiąc, ja na początku, po pierwszym przesłuchaniu nie byłem aż tak bardzo zachwycony, natomiast już wtedy powalił mnie jej koncept, do którego jeszcze zresztą za chwilę dojdziemy, ale im głębiej w las, tym więcej drzew i każdy kolejny przez każdy kolejny odsłuch, no po prostu topił mnie coraz mocniej w tym albumie i w tej chwili jestem nim po prostu zachwycony, więc od razu powiem, że jestem jego szalikowcem, ultrasem i fanatykiem. Całość jest genialna, nic bym stąd nie wyrzucił. Memento Mori, wydanie Century Media, bardzo ładne zresztą, no jest to taki digibook, lepsze na pewno od zwykłego digipaka, ale kolorystyka, wszystko, no wygląda to ślicznie, winyl wiem, że wygląda jeszcze ładniej, a tu tak jest z tyłu.
No, naprawdę robi to, grafiki są fajne, bardzo takie, bym powiedział, w klimacie utrzymane. No nie ma się tutaj do czego przyczepić edytorsko, jeśli chodzi o wydanie tego albumu. No to jest majstersztyk i naprawdę, mówię wam, miło jest po prostu popatrzeć na ten krążek, nie tylko go słuchać. Są teksty zresztą do tego, jak one są tutaj przedstawione, to ja jeszcze wrócę. Tu wam teraz pokażę okładkę cyfrową, ale pewnie znacie ją doskonale. No i co, moi drodzy, no, Memento Mori. Memento Mori to jest muzyczna podróż poprzez śmierć. dziesięć utworów, dziesięć utworów, które ja sobie dzielę osobiście. Ja sobie je dzielę, bo one, ten album według mnie to są dwie części. Więc zaczniemy od początku, no czterdzieści dwie minuty, o właśnie, tej informacji gdzieś szukałem w głowie, czterdzieści dwie minuty, czyli akurat, według mnie tak akurat, nie za długo, nie za krótko, a i tak jest to potężny cios. I to cios, który się nie nudzi, choć dosyć prosty. Wszystko y, podsumować można właśnie tą podróżą przez śmierć, ale na różnych aspektach, bo tutaj Marduk, y, tytuł Memento Mori, czyli Pamiętaj o śmierci, e, hasło wywodzące się z czasów średniowiecznych, e, ale tutaj też znajdziemy dużo motywów Danse Macabre i tej idei, że śmierć jest równa dla wszystkich, co zresztą właśnie wyraża chociażby to stwierdzenie, że łopata bije berło, tytuł jednego z utworów, Shovel Beats Scepter. Łopata bije berło, bo tak naprawdę wszyscy, czy jesteś królem, czy jesteś rycerzem, czy jesteś rzemieślnikiem, czy jesteś menadżerem, czy jesteś dyrektorem, czy jesteś zbieraczem złomu, wszyscy w pewnym momencie wylądujemy w glebie. I tutaj ta równość właśnie jest mocno też podkreślana i ta nieuchronność. To jest też bardzo ważne na tym albumie. On zaczyna się trzema wspaniałymi kompozycjami, które w moim mniemaniu tworzą całość. Są takim pierwszym ciosem. One są dosyć krótkie i uderzają nas naprawdę jak huragan. Zresztą pomiędzy drugą a trzecią kompozycją Marduk już kopie nam grób, bo słyszymy tą łopatę, która przesypuje ziemię. I już z tych trzech pierwszych kompozycji dowiadujemy się, że nikt nie uniknie tej śmierci, że ona jest równa dla wszystkich, że czego byśmy nie robili, to tak naprawdę jest to podróż ku jednemu końcowi. Podróż przez wspaniały świat pełen trumien, pełen śmierci i umierania, że Nic tutaj nie jest nam dane na wieczność i nasze prawo do narodzin, bardzo mi się to podoba to stwierdzenie, nasze prawo do narodzin jest tak naprawdę, nasze to jedno jedyne prawo do narodzin jest tak naprawdę dziurą w ziemi. No nie są to oczywiście wszystko bardzo optymistyczne sprawy, ale nie o to Mardukowi chodzi, to nie są wesołe piosenki. Muzycznie jest gęsto, jest, jest nawałnica dźwięku momentami, czasami w tych trzech utworach Marduk zwalnia, ale nawet kiedy zwalnia, to gniecie nam kości, ale z reguły szaleje po prostu. To, co czasami dzieje się na gitarach, no to chyba było tworzone w domu obłąkanych. Naprawdę jest w tym dużo, dużo opętania i to takiego konkretnego opętania. I te trzy pierwsze kompozycje naprawdę przelatują bardzo szybko, są naładowane właśnie takimi uniwersalnymi prawdami. I potem przychodzi czwarta, Shovel Beat Scepter. I to jest według mnie może nie punkt kulminacyjny, choć w jakimś stopniu też, ale w zasadzie coś, co podsumowuje ten album, co go łączy, jego obie części. Eee, jest pomostem pomiędzy nimi, bo dotyczy ich obu i jest po prostu wspaniałym utworem. Jest to bardzo złowieszczy marsz, w którym Marduk zadaje ważne pytania, pytania, czy będziesz gotowy, czy uporządkujesz swoje rzeczy, czy twój umysł będzie gotowy na to, co nadejdzie, czy zdałeś sobie sprawę, że życie nie jest zegarem, a klepsydrą. I te wszystkie pytania mm, oczywiście pozostawia do naszej odpowiedzi. E, to tutaj właśnie znajdziemy te wspaniałe refreny, w których to właśnie łopata bije berło, tak jak nożyce biją papier. No utwór jest genialny, dla mnie to jest mój faworyt na tej płycie w ogóle. Niesamowicie, no ciary mi chodzą za każdym razem, kiedy go słyszę. Mortus tutaj wokalnie robi rzeczy wspaniałe, zresztą jak na całej płycie. Cudowna, cudowna rzecz. I to jest tak jakby ta kulminacja tych trzech pierwszych numerów. To napięcie rośnie, potem przychodzi właśnie Shovel Beat Scepter, a potem nagle znowu dostajemy cios i zaczyna się w moim odczuciu druga część, ja ją tak odbieram. Druga część, która jest dużo bardziej już konkretna, to znaczy nie jest tak uniwersalna, ona jest nasycona symbolami, ona jest nasycona odniesieniami do historii, ona jest w dużej mierze, odnosi się do tego, co nas otacza, czyli do naszego europejskiego świata i kręgu kulturowego, do chrześcijaństwa, do protestantyzmu, do historii Szwecji nawet są tutaj odniesienia. W jednym z utworów Year of the Maggot mamy tutaj słowa o Krystynie, królowej Szwecji, która wstąpiła na tron jako sześciolatka. Są tam dwie daty podane, data jej koronacji i data jej śmierci. Tego jeszcze do końca nie rozgryzłem, jak to wszystko się wpi- jak to wpisuje się w całość, ale rozgryzę.
Mamy tutaj też bezpośredni zwrot do Abrahama i no, nie jest tutaj oczywiście prorokiem, a szarlatanem. Dostajemy też kolendę, kolendę trumien. Ta kolenda ma w sobie w tekście trochę odniesień do kolęd anglosaskich, co jest dosyć ciekawe. Oczywiście wszystko tu jest odwrócone, no bo nie są to pieśni radości, tylko pieśni śmierci. No i ostatnia kompozycja, czyli As We Are, która widziałem, że zwróciła bardzo dużo uwagi ludzi, no jest, bo jest bardzo dobra i fajnie zamyka muzycznie ten album, bo daje się trochę, pozwala się słuchaczowi trochę uspokoić. Trochę opadają emocje i to jest taki dosyć hipnotyczny utwór, jednostajny, bardzo prosty w moim odczuciu, do zadumy. A tekst, tekst trochę może przewrotnie jest taki jakby, no nie powiem, za dużo bym powiedział, jakbym powiedział, że dający nadzieję, bo tutaj nie do końca o to chodzi, ale on mówi, że tak naprawdę wszystko jest cyklem. I ta śmierć, o której było wszystko wcześniej, też jest cyklem, cyklem życia, no bo śmierć jest cyklem życia, tak jak życie jest cyklem śmierci. Tak naprawdę i tutaj Marduk właśnie śpiewa, że to jacy jesteśmy, to tacy, ty taki kiedyś byłeś, albo będziesz, taki, tacy, taki jak my i tak dalej. Czyli to wszystko jest po prostu odwiecznym kołem, które się toczy przez wieki i wszystko się powtarza. I tak naprawdę yy, ja to tak trochę odebrałem właśnie, że gdzieś tam okej, no przez trzydzieści parę minut yy, sączyliśmy wam do ucha, że tak naprawdę umrzecie i to w ogóle wszystko nie ma sensu. No to na koniec może trochę pozytywniej, że je, będziecie nawozem dla następnych pokoleń. Jeśli to oczywiście może być y, pozytywne, ale o to w tym tekście mniej więcej chodzi. No i album się kończy. I w zasadzie jedyne, na co masz ochotę, to zrobić repeat. Ech. No więc tak jak już mówiłem, dla mnie ten krążek składa się z dwóch części, tej pierwszej uniwersalnej, którą możemy zastosować do każdego żyjącego humanoida na tej planecie. No i ten, ta druga część, która już bardziej, bardziej podchodzi pod Europę, ale ma oczywiście w sobie bardzo wiele, bardzo wiele odniesień także uniwersalnych. No tutaj tego nie można ukryć. O czym ja wam jeszcze chciałem powiedzieć, bo zrobiłem sobie taką wielką ściągę tak naprawdę. Jeszcze nigdy takiej wielkiej ściągi nie zrobiłem, co jest w ogóle kosmiczne. Znaczy oczywiście do polskiego black metalu robiłem, ale nie do tego. E, tak. Według mnie jest to, oczywiście jest to album koncepcyjny, tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Według mnie jest to odpowiedź, opowieść zamknięta. E, Chyba nic bym tutaj nie dodał, bo musimy też pamiętać, że to wszystko jest gdzieś jakby jednak w dużej mierze też osadzone w przeszłych czasach. No, do tego sprowadzają nas grafiki, e, łacińska sentencja, którą cytowałem na początku, ona też tutaj się pojawia we wkładce. Więc tutaj jakieś te nowocześniejsze oblicza śmierci, o nich się nie mówi, ale, ale myślę, że tak naprawdę śmierć jest na tyle uniwersalnym zjawiskiem, że nie miałoby to sensu, bo i tak wszyscy rozumiemy, o co chodzi. Ludzie umierali tak samo w średniowieczu, jak i dzisiaj. Także wydaje mi się, że Marduk stworzył dzieło kompletne, e, wspaniale napisane, wspaniale zaaranżowane. Dzieło, które muzycznie jest bardzo gęste, ale i szalone. Dzieło, które wydaje mi się, no nie mierzyłem tego zegarkiem w ręku, wydaje mi się, że dominują to partie agresywne, ale koniec końców, kiedy album się kończy, pozostaje w głowie uczucie balansu. Także niczego nie było tutaj więcej, niczego mniej, niczego za dużo, niczego za mało. Także wszystko gdzieś tam wybrzmiało odpowiednio. Takie mam wrażenie i ja tak przynajmniej się czułem po skończonym odsłuchu. Co jeszcze? No, słychać oczywiście ogromną pasję, ogromną autentyczność, ogromną werwę, ogromną siłę. No Marduk gra tutaj tak, jakby to były chłopaki po osiemnaście lat, którzy dopiero chcą się pokazać całej scenie i światu, a nie jak goście, którzy są weteranami tak naprawdę sceny i nagrali już kilkanaście albumów i są, wiecie, zjechali cały świat i tak naprawdę mogliby już dawno zżerać swój ogon, czego się też trochę bałem, ale nie, oni nie zżerają swojego ogona. Oni cały czas mają w sobie ten żar i ten ogień, nawet jeśli te płyty wychodzą rzadziej. To taka przerwa jak ta w ogóle, w ogóle nie powinna nikomu w niczym przeszkadzać. No a że to jest autentyczne? No Marduk też się starzeje. Marduk też wieczny nie będzie i oni o tym doskonale wiedzą, że dla nich to Memento Mori to też coraz mocniej musi im tam w głowie świtać, że to nadejdzie niestety. Tak, no więc krótko mówiąc, jest to po prostu wielki, wspaniały krążek, który naprawdę emocjonalnie powala, niszczy, ale tak naprawdę wcale nie jest jakiś bardzo skomplikowany, jeśli chodzi o same kompozycje, tylko po prostu jest wspaniale zaaranżowany. No ale tak jak mówiłem, robili to ludzie, którzy, którzy wiedzą, wiedzą co robią, od lat to robią, czują tą muzykę, kochają tą muzykę i to jest bardzo ważne. On jest całością, na pewno nie można go dzielić, nie powinno się go w każdym razie dzielić. Tutaj każda kompozycja spełnia jakąś rolę, każda kompozycja jest kolejnym rozdziałem i gdyby jej zabrakło, no to byłoby dziwne to i dlatego jak słyszę, że ktoś nabija się z tego, że jeden utwór po drugim, to wiecie, Heart of the Funeral i Blood of the Funeral, poczytaj teksty, wtedy może zrozumiesz, dlaczego są takie, a nie inne tytuły jeden po drugim.
Teksty. No, warto siąść sobie z nimi do odsłuchu. Jak macie płytę, to z książeczką, jak nie, no to są w internecie, bo są to bardzo dobre teksty. No nie są trudne, natomiast są naprawdę świetnie napisane. Kilka wersów jest takich, że naprawdę ja bym sobie wydrukował i powiesił na ścianie, bo ten na przykład o, o śpiewaniu jedynemu królowi, a jego imię jest śmierć. Jest tutaj kilka naprawdę świetnych fraz. Bardzo, bardzo fajnie to jest napisane i myślę sobie, że każdy zrozumie, o co chodzi. Nawet te teksty, które gdzieś tam zawierają już trochę więcej odniesień do historii, czy też do, do, do religii, do mistyki, no to, to też można sobie znaleźć. Dlatego warto, bardzo polecam te teksty poczytać, no bo one są nierozerwalne z tym albumem. To jest jedna całość, jeden... To jest monolit po prostu i bez tekstów ta płyta nie byłaby tą płytą. No, taka jest prawda. Wydanie. No, wydanie jest wspaniałe i piękne, co już Wam zresztą pokazywałem. Mamy te oczywiście słynne sesje zdjęciowe z łopatami, które też niektórych śmieszyły, co jest w ogóle jakimś kpiną, bo jak widzisz tytuł Memento Mori, widzisz gości z łopatami, no to wiadomo, o co chodzi, nie jest to bardzo trudne. Dlatego ja uważam, że to jest świetny pomysł, te zdjęcia świetnie wyglądają. Tu zresztą właśnie o, pokazuję Wam teraz jedno z tych zdjęć. Dlatego tutaj uważam, że panowie świetnie to dobrali i, i naprawdę oprawia to płytę bardzo dobrze, tak jak i grafiki w środku, które są właśnie takie danse macabre, ryciny średniowieczne i tak dalej. No, no, robi to robotę. No i te teksty, sposób ich przedstawienia, one są czcionką gotycką, mniejszą lub większą, bo chodzi o to, żeby był zachowany, tak jak w średniowiecznych księgach, jeden po prostu format strony jakby, żeby to wszystko było równe, nic nie wystawało. Bardzo to ładnie wygląda. Często są tam powsadzane różne symbole, żeby właśnie gdzieś tam dopchać tą linijkę. Jeśli na przykład w danej linijce są tylko dwa wyrazy, a w tej wyżej cztery, no to są tam dopchane jakieś księżyce, jakieś gwiazdy, krzyże. W jednym z utworów nawet w literze O jest uśmiechnięta buźka, wiecie, emotikon, no, co jest w ogóle już totalną masakrą, ale no, robi to naprawdę niesamowitą robotę. Ale co jest ważne, tak jak mówiłem, wszystkie teksty są czcionką gotycką, natomiast y, są słowa pojedyncze, które są y, wydrukowane inną czcionką, która się odróżnia. Różne są to czcionki, ale odróżniają się od tej głównej. I są to bardzo często, gęsto, a wręcz myślę, że zawsze słowa klucze, słowa, które są dosyć ważne, które y, budują wartość zdania, budują wartość zwrotki, czy nawet całego tekstu.
Także Marduk niejako podaje nam wszystko na tacy, no bo trudno wtedy już pewnych rzeczy nie zrozumieć. Jedyne, czego ja nie rozumiem, to jest cena tej płyty, ponieważ C D kosztowało mnie około osiemdziesiąt złotych bez wysyłki, a wiem, że można ją kupić jeszcze drożej. No jest to niesamowicie po prostu już przesada, totalna przesada. Do tego jeszcze jest powiedziane, że to jest limitowana wersja C D, ale tak naprawdę z tego co ja wiem, to żadnej innej wersji C D nie będzie i będzie, jest tylko ta jedna, jedyna, więc tak jest limitowana. No ale wydaje ich Century Media, no więc powiem sobie szczerze, powiedzmy sobie szczerze, oni mnie już niczym nie zdziwią. Od lat znam tą wytwórnię i one, oni robili już dużo różnych dziwnych zabiegów. Ten jest kolejny, ale wierzcie mi, warto, warto naprawdę wydać nawet te osiemdziesiąt złotych, a myślę, że winylowcy to już w ogóle mają radochę, bo ta wersja winyl wygląda mega, ale też kosztuje jeszcze bardziej mega, więc wiecie, nie? No i co? No i tyle. Nie wiem, czy to album roku, nie będę takich rzeczy mówił. Jest to wspaniała płyta, genialna. Słucham, co chwilę wracam. Ale trudno nie wracać. No, trzeba wracać, żeby pamiętać. Żeby pamiętać, bo ta pamięć jest bardzo ważna, bo tak jak powiedziałem na początku, respice post te hominem te esse memento mori. Spojrzyj za siebie, jesteś tylko człowiekiem. Pamiętaj o śmierci.